O, walczymy!
Walczymy! Dziki idą.
Jest też żniwiarze. Dzika, dzika bomba!
A nie to.
Czemu nikt mnie nie napierdala?
Czemu się...
Nie podoba mi się to.
No właśnie chcę iść, ale nie mogę. Jak mnie wyjebało, no?
Zabiłem! Zabiłem gościa! Ho, ho! Jestem żniwiarzem. Kurwa, boję się trochę tutaj iść gdziekolwiek.
Ja pierdolę, po prawej stronie jest od chuja osób. Nie idźcie tam.
O, okej. Właśnie trzeba tam iść, kurwa, z tej okazji właśnie. Dobra, ja się cofnę, podhealuję w bazie. Jak tu daleko trzeba iść do heala. Halo?
No właśnie, nie? Chodźże.
Jaki jestem mariachi?
Kurwa, na wejściu kutasa, kutasa się, się.
Zabiłem go na, zabiłem go na ślepo, bo mi zasłaniałeś swoim ciałem. Oła, dobra, bastion tam jest, kurwa, zaraz na wprost, kurwol. O, nie!
Z tyłu coś.
Dobra, sprawdzone.
Lewej, z prawej, wszędzie kurwy są.
Nie da się strzelać przez takie kratki drewniane do góry. <laughs> Checked it.
Nie da się.
Right now.
Nie da się.
A szkoda. Aby było fajne w sumie. Dobra, no jakoś tu prujemy do przodu.
Au.
Dobra, załatwiłem świniaka. Albo ktoś inny, ale coś tam popy popyćkałem, no. Oła, jak mi coś jebło. U góry Genji skurwiel tam straszy.
Au, mina.
Aumina! Kim jest Aumina, Maciek?
Au, mina.
Przyznaj się.
<laughs> No Boże, jeszcze. Dobra, nieważne, poszło.
Gdzie oni, kurwa, są?
Idę z tarczą. To jest przed nami.
I, idę bokiem, kurwa.
Pchajcie wózek. Idź z bokiem, kurwa.
Idź z bokiem. Z rokiem, z bokiem. Idź bokiem z rokiem. <laughs> Kurwa. O Jezus, ale mnie rozwali.
Ja już się zgubiłem w tych twoich tych.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, co się dzieje. Krążę, biegam, latam.
Bohaterowie nigdy...
<laughs>
Aaaa, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
A, bo oni też mają łaskę, Jesus.
Tu jest bastion, kurwa.
Dobra, no pchnęliśmy to troszeczkę.
Ach, miałem nadzieję, że coś zrobię, ale chuj.
O kurwa! O Boże, wlazłem na granaty złomiarza. Jak zawsze zapominam o nich, panie. Warum! Ale będę grał żniwiarzem, bo chcę więcej postaci na filmach pokazać. Protest me. <laughs> Okej, I will protest you, man.
Protest.
<laughs> Lol.
Protest mi.
Ktoś tu kogoś nie złapał chyba.
Hehehe, zabiłem kurwa Kęciego.
Kenchi. Jak postać z anime, kurwa.
Albo kogoś tam. Tak.
Siema łaska. O kurwa!
Góry jest bastion.
Jeszcze mnie zabije, Jesus.
Trzeba tam wejść mu wyjebać.
Trzeba to pchać, to po pierwsze.
No wiem, to bastion jest tym po, tym, tym po lewej, ale wow. Ale wyjebane.
Czym po lewej? Tym budyneczku? Dobra, okej.
Ten budyneczek, tak, otwarty taki był.
Ała, ała, coś mnie jebie. Ała, pomocy.
Po prawej, po prawej jest Gr- granatnik.
Junker. Junkrat. Ała, gdzie ta fara? To nasza, okej, dobra. Luzik, bluzik.
W ogóle odkryłem, że przez ten kościół można tam na prawo zejść. To jest dla mnie taka pewna nowość. Nie wiedziałem.
Tak, tak. Nie widziałeś?
Kurwa, co się stało? Zbagowało mnie! Chciałem się tepnąć na tą kładkę u góry, a kurwa tepnęło mnie...
Tank, tank, tank.
O, opona tu też przejechała, świetnie. O kurwa, tu jest Junkrat, lol.
Kurwa.
<laughs> Wpadłem na niego.
Ech.
Yo, ale zajebali mnie, no a ulta odpaliłem. Jak też, jak ci proplayerzy żniwiarza to robią, że wpadają na ulcie i są nieśmiertelni w chuj, no.
Ja nie.
A jak tylko zawsze odpalę, to ginę.
No. A ty wpadasz i...
Ginie! Dokładnie, tak to mniej więcej zawsze jest.
Sprawiedliwość, prosto z... To jest standard, kurwa.
Ciekawe, czy teraz mnie tepnie, czy znowu kurwa zbaguje. Nie, żyję! Wow. Masz żniwiarz? Dobra, zabiłem żniwiarza.
Napierdol mu. Dobra. Chodź, wracamy.
Nap napierdl. Właśnie nastał napierdl. To jest to. Bastion tam się ustawiał u góry. Z lewej, jak, jak wózek jedzie.
Widzę, widzę, widzę. Nie bardzo mogę mu coś zrobić.
Spróbuję do niego tam wejść. Może mnie nie zauważy, kurwa? On tu jest dalej?
Tu chyba wodo, woda stała, kurwa.
Nie ma go, lol, okej.
Wdowa stała.
Woda stała, okej.
<laughs> Tak, dokładnie. Woda stała, ale ją wystraszyłem.
No to chujowo jak woda stoi, stary. No po wodzie to straszna rzecz. No już kurwa weszliśmy.
No.
Ja się kurwa boję tutaj podchodzić. Ała. O nie, Smoczy Bóg tam wlazł. E, nie tylko. Jeszcze koledzy.
Mm.
Smoczy Bóg and Friends.
Wszyscy weszli. Ej, ale takie jako ten Reinhardt gówno robiłem w tej grze. Po prostu tylko stałem z tą...
O!
I szedłem z tą tarczą, nawet nie miałem za specjalnie okazji pograć. To jest chujowe, ja już rozumiem, dlaczego nikt nie chce grać tankiem. Znaczy taką Zarią się jeszcze to dużo robi, ale tą tą...
Ja strasznie... Świniak, świniak! Świniak to jest mega agresywny i waleczny tank, dlatego ja najbardziej lubię świniaka, bo dużo można zrobić. Damage'a srogie się sieje.
A nie, no to świniak tak. Dobra, ja zamknę drzwi po prostu, tak będzie najprościej.
Dobra, ja zabiłem świniaka i Genjiego. Ja bym to pchał troszeczkę chociaż.
No ja zabiłem wdowę.
Dobra, ja tu minę zlikwidowałem.
No właśnie, czemu te drzwi się kurwa nie zamknęły?
One muszą się dopiero otworzyć.
Aha, o te muszą się otworzyć, żeby tam się zamknęły, dobra.
<laughs> No.
A nie, aha, dobra, myślałem, że są jakieś... Ej, stałem zajebanym tym, kurwa! Stałem zajebanym słupem, schowałem się. Aha, w jego, z jego perspektywy się w ogóle nie schowałem, a ja po prostu sobie przeszedłem w lewo za słupa, żeby mnie nie napierdalał. Ech.
Genji jebany.
Siemso.
Gdzie ten kurwa Genji? Jak on skacze, jebać go.
Za tobą. Wiem.
Dobra, zginął. Ja pierniczę. Tam kolejny żniwiarz, kutas. Gdzie on jest? O nie, gin, gin, gin.
A Jezu, u góry wdowa jeszcze. Chyba wezmę coś innego, po prostu już mi się znudził ten tank, a teraz to tak pociśniemy.
Kurwa no. <laughs> Dostałem w twarz. A ja też się bym...
Eee.
A nie, nie chcę żniwiarza zmieniać, bo ulta mam. A szkoda, szkoda tracić ult.
No już nie miałem.
Ja już nie miałem, a tak to sobie wezmę farę, to i powybijam przecież w końcu atak, nie?
<clears throat> Mamy teraz trzy fary w drużynie. To genialny pomysł brać farę.
Bardzo... A nie wiem, nie zauważyłem, sorry.
<laughs>
Coś zlikwidowałem. O, świnia.
O wow. Gdzie te kurwy? Chodź tu. O nie.
Kurwa.
<laughs> Posmakujcie ostrzu. O nie, o nie, o nie, shift, kurwa, uciekaj! Dobra, wyleczyła mnie, ale to cud. Dobra, pierdolę, to trzeba tam wejść, bo oni to tutaj, kurde, nas odepchali mocno i to tak niemiło, aż
No. Aż po prostu ci się pewnie smutno zrobiło, nie?
w chuj smutno, muszę przyznać. O, jak żniwiarz padł. Dobra, tam soldier na plecach próbuje. Kurwa mać. <laughs> Znowu, kurwa. Posmakujcie ostrza.
Nie wiem, co tu się dzieje.
Halo! Dobra, dobra. Zmarnowałem ulta, żeby jednego soldiera zabić, ale kij z tym. Gdzie ta opona pieprzona? No właśnie.
Właśnie jakoś tak przez nią przeleciałem i nie wiem, czy... Nie, to, to świniak mnie zabił, ale po prostu tak przeciągnął mnie przez tą oponę. Aha, ja rozlikwidowałem oponę, przeciąg... bo mnie przez nią przeciągnął. Też zajebiście.
Rozlikwidowałeś ją, co? O Boże.
Rozlikwidowałem, dokładnie. Po prostu poświęciłem się dla dobra drużyny.
<laughs> Trzy fary. To jest to.
Chyba coś zmienię zaraz, no.
<laughs> Ja biorę żołnierza.
Ale ult za chwilę.
O, kurwa! Tego się nie spodziewałem, muszę przyznać.
Hej, zaraz będziemy. Aha, ja jeszcze nie mam, kurwa. Myślałem, że ja mam super zdolność, ale nie. To nie ja. To nie ta fara.
Ja tu ich wymordowałem troszeczkę. Dobra, mamy to. Zabito całą drużynę.
Jej!
Yo! Ja tutaj wszedłem na plecy i ich wymordowałem.
Yo, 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 yo. Dobrze.
Psz. Jej!
Yo, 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 yo.
Wielkie yo!
Ui.
Kurwa, trzy fary, ja pierdolę.
Każda inna.
<laughs> A ja...
A nie, ta, nie, ta była ta sama.
O nie, ich żniwiarz, serio! Ja miałem nawet tego samego skina. To ja będę udawał, że to ja. Ult? Nie ult, wow, bez ulta nawet.
Tak, to na pewno.
O, strasznie sflankował. To jest najgorsze, jak żniwiarz właśnie wejdzie na plecy i nikt na czas go nie załatwi. To, to wtedy jest najgorzej.
No.
Pniung! Pięknie, czas przy celu.
I czas przy celu mam największy. Yo.
Kurwa, nie dingol!
<laughs>
Kto to pisze?
No, a kto to może być? Ciekawe.
Hmm, zgadłeś. <laughs>
No właśnie. <laughs> Tak myślałem.
A.
dwadzieścia dwa tysiące. Zaraz będę miał trzydziesty level.
Nie, ja, nie, ale ten kawałek jeszcze i dwudziesty będzie.
Whee! Pixelboxa dostałem. W ogóle.
Tak?
Czerwcowego. No, przez LiveTube'a ogarnąłem.
A, kurwa, ja nie dostałem. I właśnie się zastanawiam, czy w ogóle dostanę, czy o chuj chodzi.
Nie?
No nie dostałem w czerwcu żadnego i nawet, wiesz, nie mam żadnej informacji.
Uuu.
Znaczy nie, w sumie, w sumie z tego, z... Z, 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 z kurwa, jak to się nazywa? Jeżeli chodzi o kuriera, no to kurier tego samego dnia wysyła, albo dzień wcześniej wysyłają informacje. No, ale...
No tak.
Soldiera na razie. Ale, aha, to już jest, o kurwa, co tu można wziąć? To jest McCree.
<laughs> Dwie małpy, tak jest.
Nie, co to jest? Road sześćdziesiąt sześć? E, to wezmę sobie wdowę, kurwa.
W ataku?
Yo.
Dobra.
Tak, będę siedział z tyłu i napierdalał. No, a co jeszcze miałem powiedzieć?
<laughs> Okej.
Właśnie, a wie, śniło mi się jakiś czas temu, że byłem na jakimś evencie, yy, byłem na jakimś evencie, nie pamiętam eventu, tylko pamiętam, że wróciłem do domu, otwieram torbę, wiesz, walizkę, w której miałem y, ciuchy, a tam rzeczy, y, leżą rzeczy właśnie z Pixelboxa, wiesz, figurka jakaś popa zapakowana, koszulka.
<laughs> Okay.
Na koszulce był napis, był napis Savage i coś pod spodem, nie wiem kurwa co. Ale to pamiętam, to Savage na, na koszulce i, i coś tam, jakieś figurki jeszcze miałem.
O.
I pamiętam, że Pixelboxa przywiozłem w częściach na, wiesz, kurwa w torbie, ale nie będę ra- bra- brał raczej walizki, kurde, do Warszawy na jeden dzień.
<laughs> Cudownie. Czerwcowy Pixelbox ma motyw przewodni retro. Więc jest...
O, no właśnie wiem i dlatego go chciałem i kurwa, gdzie jest mój?
Ale i jak ja wziąłem koszulkę X L i jak to jest X L, to ja jestem kurwa Cristiano Ronaldo. Chyba jakieś ultra slim Italian Japan fashion, kurwa.
<laughs> O Jezu.
True story. Zawsze te takie al, ala styl, ala styl po prostu włoski są takie mega ciasne i obcisłe te koszulki, nie?
No ja mam spoko. Obcisłe, no.
Więc jak się jest większym czy grubym, tak jak ja, to chujnia jest.
Jak się poprawił, kurwa.
No ja, ja dwie opcje podałem, nie?
Aha, dwie opcje podałeś.
O kurwa, ała, ta fara, Jezus, jak ona boli. To wdowa też, kurwa, próbuję do niej strzelać, ale nie takie to proste. Jebać cię, fara!
Kurwa.
Strzelam do niej. Ała!
Za bardzo się trochę wpierdoliłem w to.
<clears throat> Eee, nienawidzę złomiarza, tego, on, on po prostu wysuwa się ciach, ciach, ciach. I to jest najgorsze, bo z nieskończonością amunicji to wystarczy być debilem, żeby grać żniwiarzem. Boże, złomiarzem. Tak ciućkasz tymi granatami i nikt cię kurwa praktycznie nie ogranicza, bo masz ich w chuj nieskończoność i co?
Mm.
I gówno.
Coś ubiłem.
Jebana wdowa. Czai się, kurde, żeby tylko się wysunąć i wystrzelić. Kurwa, jeszcze z... Dobra, małpo zniszcz wieżyczkę. O, jak dobrze, nie ma wieżyczki. Jak, ilu żeś już wysnajpił?
Kilku. Wow! Wieżyczki symetry!
<laughs> O, ta, to jest przejebane.
Są w tym tunelu.
One tak, kurwa, wchodzisz do pokoju i te przerażający odgłos, one ci tak kroją po prostu. Jakby zaraz miało cię po prostu dojebać, kurwa, największa siła we wszechświecie. Kroją tak tym odgłosem samym, już się boisz.
No.
Intimidation, kurwa. Siema, Makri, do widzenia.
No, coś ubiłem. Kurde, nie chwyciłem się niczym.
Kurwa, ale mam celność, mistrz. Dobra, wdowa też padła. To pchamy.
Symetra u góry?
Jebać symetrę. O kurwa, słyszę to krojenie wieżyczek, pomocy. Nie wiem, kogo one biją, ale brzmi to, brzmi to tak, że aż mi go szkoda.
No właśnie. O, shit, ona za mną jest. Jak, kurwa, jakim sposobem ona mnie obiegła? Nie rozumiem.
Kurwa, jak ta Symetra dwie osoby tam zabiła?
Ma reszt... No właśnie, nie wiem, tak po prostu...
U góry jest?
A ja myślałem, że to... Tak, ona cały czas napierdalała mnie, a nie miałem pojęcia, że to wiesz. Ja myślałem, że wieżyczka, a w ogóle nie widziałem, żebym damage otrzymywał. To jest chujowe.
Gdzie, gdzie ona kurwa jest? Ona tu dalej jest? Nie, nie ma jej już chyba.
Nie mam pojęcia już.
Ja pierniczę. Znaleźć ich teleporter. Znowu wdowa się tam ustawiła, sukwa jedna.
O, Bastion.
Gdzie? Tam gdzieś z prawej u góry?
Dobra, rozwalony. Tak, tak, już, nie, już go nie ma.
Oła.
Tam są.
O! Jebać! O, nie jebać. Je, znaczy jebać i tak, ale... Dobra, wieżyczka nie żyje, pchamy dalej. By the way, maksymalna, maksymalna prędkość pchania wózka to trzy osoby.
U góry Fara.
Więc nie ma sensu, żeby więcej niż trzy osoby były przy wózku.
Tak?
Tak, nie, nie da się szybciej niż trzy osoby.
Luz.
Jeszcze w ogóle to kontrolowanie wystrzałów tym całym soldierem. Pięć pocisków możesz wystrzelić i nie będziesz miał recoila. <laughs> I tak trzeba, wiesz, ciućkać.
Soldier.
A spoko, ja się zajmuję pchaniem.
A w ogóle zapomniałem, że mam ten wizjer taktyczny i trzeba to uruchamiać co jakiś czas, żeby po prostu było widzieć wro- widać wrogów.
Ja to uruchamiam zawsze, jak mi się tylko załaduje.
No właśnie, ale ja zapomniałem.
<laughs> Aha!
<laughs> Wszyscy są tam w bazie.
Turururu. No wiesz, zauważyli, że punkty, punkty już nie powstrzymają, więc polecieli do przodu. Gdzie te kurwy? Lata, fara. Ziemniak na farę mówi luja.
Luja?
No, gramy, gramy tam, jak on wrócił z tego tam w niedzielę wieczorem.
Co kurwa?
Tak, kurwa, luja tam lata! Jaka luja, ziemniak? Kto to kurwa jest? No ta, ta co lata i rakietami. Fara! No tak, luja! <laughs>
Luja.
Cudowne po prostu. U, co my tutaj mamy?
Yo. Jo! Morderstwa, kurwa, dokonałem masowego. Na ulcie.
Widzę właśnie.
Ja to robię. O Boże, ta Mei pierdolona, strzelałem w wieżyczkę.
Kurwa! Zdążyłem, zdążyłem ją zabić, tą wieżyczkę, zanim ta ściana się pojawiła. Dokładnie, wiesz, tak jeps i, i ściana.
No ja właśnie w nią strzelałem i chuj.
A ja, ja ubiłem, spoko.
Ale ich, ale ich zmęczyliśmy, ziom. Selfie!
O, szybko, strasznie.
<laughs> Poszło jak cholera.
Selfie.
Kto ma podga?
Dobra, tego jeszcze nie widziałem. Ja rozumiem, że pies wchodzi mi do pokoju i kradnie różne rzeczy i ucieka z nimi, ale ona w tym momencie przyszła z całym kocem, kurwa, do mnie. Przyszła, nie ukradła, przyszła z tym kocem.
Prezent dla ciebie.
Znaczy już poszła, nie, ale...
Moja Tosia się coraz lepiej aklimatyzuje tutaj u nas, już raczej wszystkich lubi, ale jaka ona jest mądra, to jest po prostu zaskakujące.
Tak?
Mądrzejsza niż Brutus, tak żeby nie mówić źle o, o, o odszedniętym psie, ale ona jest taka mądra, jak my mamy w domu fotokomórki przy bramie, które jak się przekracza, to słychać takie kliknięcie w mojej sypialni, bo tam jest centralka.
O Brutusie. Odszednięty. No.
I ona się nauczyła nasłuchiwać tego kliknięcia. Jak ona słyszy to kliknięcie, to, on, to ona wie, że ktoś przez bramę przeszedł albo wjechał autem i już zaczyna szczekać w domu, bo wie, że ktoś zaraz przyjdzie.
Mhm. Jezus.
Masakra!
No tak.
Brutus to ogarniał co najwyżej domofon, jak dzwoni, albo jak ktoś jest, jest przed drzwiami, a ta już wie, jak wejdziesz przez bramę.
<laughs> No, nieźle. No to kurwa, na przykład mój pies, mój pies na przykład yy, nauczy się, bo mam w, w domu, w korytarzu, w przedpokoju mam takie wielkie lustro, nie?
Nie wiem, jak ona to ogarnęła. Mhm.
U, telefon mam w sumie, ale kurczę, to napiszę, że teraz nie mogę.
Też mam telefon, Maciek.
<laughs> Teraz nie mogę.
<laughs> Oko piętnaście minut jeszcze.
Czekaj, czekaj. Mm. Okej.
Brak tanka. Damy radę bez tanka.
Okay. <clears throat> Dobra, wróciłem. E, obrona drogi, dobra. Co ja potrzebuję? Co ja chcę? Nie wiem, co chcę. Może wdowę znowu? Nie wiem, co wziąć.
No, w obronie jest całkiem legit.
O, diwa! O, nie, diwę. A diwę sobie wezmę.
D.Va właśnie, popatrz, jak ona ma w chuj armora i jej się odnawia życie jako armor i patrz właśnie na to, jak ona ma dzięki temu zredukowany damage przeciwko niej.
No.
To jest naj, najskuteczniejsze przeciwko smudze, bo każdy ten taki, wiesz, ciuciek z jej tych wystrzałów, tych pistolecików jest, ma zredukowany damage, więc smuga naprawdę ma mocno zredukowany damage.
No. Ciuciek, no. No tak. A ona ma bardzo szybki, tak, tak, yy, szybki damage. No, a co do mojego psa, to ona, mamy to duże lustro w przedpokoju.
<laughs> Tak bardzo chciał skończyć, chciałeś skończyć ten temat.
Na przykład jak ona się... Chciałem skończyć historię, bo mój pies też jest mądry, no.
No, no, no. No, no, tak, tak, bo ona tak szybko strzela.
<laughs>
A wracając do mojego psa.
No bo mój pies, no.
<laughs> Wiem, wiem.
I kurwa ten, i ogarnij, że jest to duże lustro. I jak ona się bawi na przykład i wiesz, gania po domu i na przykład, wiesz, ucieka ci, nie? Ja się chowam na przykład powiedzmy w kuchni, a ona jest w drugim pokoju i ona sobie patrzy kurwa w lustro, czy idę, nie?
Ho, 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 nice.
I ona dużo wcześniej wie, że ja do niej, wie, że, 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 że ja do niej idę, nie? No przy zabawie to nie jest do niczego i to potrzebne, ale generalnie kurwa Stary, obczaj, ona kurwa umie lustra używać, nie?
Jest to pewien poziom psiego ogaru, no, trzeba przyznać.
Nie jako, nie do przeglądania się. Boże, już mi tego mecha rozwali. Shit.
O, ten mech zaskakująco szybko potrafi umierać.
No.
Soldier jebany, świniak też. Ciućkam tam w nich. O, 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 jak zginął, o panie. Dobra, już mam ulta, o goddammit. Odpalam, kurwa, co ja się będę jebał. Strzelam w nich jak szalony. Co ja się będę z ultem ograniczał. Żegnaj Reinhardzie, lololol.
Mm, jeszcze umarł?
Rzucam tutaj wszędzie armor w okolicach wózka. Kurwa, czemu nie, nie dostałem armora?
<gasps> Nie, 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 nie. Co jest? Jakim sposobem zginąłem? Nie rozumiem. Co się stało?
Yeah.
Złomiarz mnie zabił? Jak?
A, złomiarz ma to do siebie, że nie wiesz, co się dzieje, nagle morduje cię złomiarz.
Ale jednym strzałem mnie zabił, kurwa, co jest? W ogóle wiesz, miałem full życia.
Stary. Te granaty mają taki damage, żebyś się zdziwił. Jak cię jeszcze trafi prosto w ciebie, w ciało, to jest w ogóle masakra.
Ale shit. Mm.
O, żegnaj świnio. Świnia chciała przepchać, ale coś się jej nie udało. Właśnie, kurwa, chrońcie moją wieżyczkę. O, wow! O nie, spadłem! O! Rzucam tutaj, kurwa, pancerze. Jo, jak strzelam. Dobra, teraz muszę wrócić do mojej wieżyczki, czyli obejść wszystko dookoła. <laughs> Nie! Strzelają w nią! Help!
A, ogłuszenie.
<laughs> Zniszczyli mi ją. Czemu?
Fuck. Kurwa mać, nie ogarniam w ogóle dzisiaj tej diwie. Muszę to zmienić zaraz. Jak zginę. McCree! Fuck, dobra, zginąłem. Okej, zmieniam bohatera. <laughs> A nie, ja nie chciałem wstawać, ja nie chciałem żyć.
<laughs> Kurwa. To jest to. O Boże, opona! Tripula zrobił! Gnój jeden tą oponą. Dobra, czy ja tam zdążę dobiec? Dobre pytanie.
Kurwa mać, no. Ledwo odpaliłem mecha i od razu mi, kurwa, wiesz, po trzech sekundach napierdalałem w tego. Aha, ja tu nie muszę tak klikać, tylko mogę trzymać przycisk. Kurwa, fajnie, że nie wiedziałem.
Tak. Serio?
Ech.
O stary!
No bo przyznacz- przyzwyczajony jestem do fary, że wiesz, a nieważne.
Farą też możesz trzymać.
No ale to jednak większa kontrola jak...
Każdą postacią w sumie możesz trzymać. No nie no, wiadomo, wiadomo. Ale jak masz taki, takie ciućkanie automatyczne.
A, ale na bocie się, z, wiesz, na, na bocie zwalniasz mocno jak ten.
Tak, to prawda.
Kurwa! Głupia sucz! Mei mi wstawiła kurwa ścianę i zmarnowałem kurwa swoje przyspieszenie.
A.
Ja pierdolę, co za głupia pizda.
Tragiczne są czasem Mei. Ja nie ogarniam niektórych Mei.
Ale ona była już przede mną dużo, ona tą ścianę wstawiła kurwa specjalnie, głupia sucz.
A wiesz. Wiesz, pewnie wewnętrznie gdzieś tam chciała dobrze, ale jebać ją.
Mhm, chyba nie bardzo.
<laughs> Jeszcze czasami ktoś się zesra, nie wie co robić. Szybkie decyzje, chujowe decyzje.
Ona szła na punkt dopiero, kurwa, nawet w walce nie była.
Aha, okej. To zmienia postać rzeczy. Jest głupią pizdą w takim razie.
Yo, Reinhardt, pierdol się.
Boże, tyle tanków mają.
O, nie ma go.
Kurwa, nie mam ochoty już grać tym tankiem, naprawdę. Masakra. Wyrwali mnie z tego mecha i zastrzelili.
O kurwa, opona.
Zmienią to.
Ja nie wiem, co robić, kurde. Strzelam do nich tą diwą, znaczy farą, ale oni tak, kurwa, mocno mnie trochę biją.
Brak konstruktora. Kurwa, jeden w grze jest tylko. Dobra, biorę go.
Można powiedzieć też, że Symmetra jest konstruktorem w pewnym stopniu. Z tymi swoimi wieżyczkami ciulawymi.
Ale nie wiem, czy jest tak ten. Ale nie wiem, czy ona jest tak zaliczana, w sensie przez, wiesz, przez, przez grę. O to mi chodzi.
Tak, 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 to ja, ja też tego nie wiem.
Tak, tak, ja też tego nie wiem, no właśnie.
<laughs> Dokładnie.
O, ja pierdolę! Kurwa, na tym budynku obok był, kurwa, świniak i przyciągnął mnie, kurwa, wyciągnął mnie od mojej wieżyczki i zabił, kurwa, po prostu tak jeps i jeps. Na strzała. Nie rozumiem tego.
Dobra. O, wow! Ohoho, kurwa. Jak ja się tutaj uratowałem przed tym chujem jednym. On tu do mnie idzie, kurwa, ja to słyszę. O, jak tam latają, a ja bym ich tutaj mógł tak dojebać. Giń, świnio jedna. Dobra, Makri nie ma. E, Makri już nie są tacy silni, znerfili go mocno.
Hmm.
I to mi się podoba, teraz trzeba, kurwa, się postarać chociaż trochę, żeby coś tym Makri zrobić, a nie.
<laughs>
Przewrót.
Dobra, półtorej minuty mamy, obrońmy to naprawdę.
Tak, fajnie by było, to, to, to fakt.
Fajnie by było. I zrobilibyśmy sobie przerwę, wiesz, w nagraniu.
Dobra, spoko, akurat będzie dwadzieścia parę minutek, więc...
Albo, albo zrobimy, albo zakończymy, zobaczymy.
No, myślę, że tak, akurat te meczyki tak się rozciągnęły trochę, więc czemu nie? Można skończyć epa. Chciałbym w końcu ulta użyć, ale tak szukam okazji. Od tylca nam wchodzą niestety chuje jedne. O, ja.
O fuck, w tym budynku jest ich od chuja.
Właśnie tam sobie biegają skurwolce jedne.
Rozjebali mi wieżyczkę.
Bolec, skurwolec. <laughs> A tak go będę teraz nazywał.
Dawaj, napierdalaj tą wieżyczkę szybko.
Kurwa, gdzie jest opona? O, boję się. Ciu, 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 kurwa!
Kurwa.
Do widzenia! No nie do końca do widzenia, ale dojebani. Mocno. O, ho, ho, panie.
Latam, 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 napierdalam jak szatan. <laughs> O, dobra, trzydzieści sześć sekund.
Super.
Not bad, my friend.
No.
O kurwa! <laughs> O, złomiarz.
No będę, o kurwa!
<laughs> Jak ten wezwanie na ulta, nie? Not bad.
<laughs>
Dobra. Macie basy, dacie radę. Ja tam zaraz będę. Latam jak szatan. No, prawie się rymuje. Good enough.
Nie, nie chuj się nie rymuje.
Latam jak szatam. <laughs> Szmatam. Szmata. Nie, dobra, nieważne.
Ech, dobra. Ja wieżyczkę ustawiłem taktycznie z tyłu i ona po prostu pilnowała, wiesz, z drugiej strony, żeby tam nie przechodzili. I bardzo dobrze. A walka, wiesz, trwała z jednej strony, wieżyczka z drugiej. Takie zabezpieczenie. Dogrywka właśnie się kończy.
Takie, takie kurwa ciućkanie.
Yeah!
Do widzenia!
Takie ciućkanie.
Uć, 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 au, au, uć, au.
Ui, bye bye!
Tak.
Dziękuję.
Nie ma za co. No, kurwa tej... Ech, ci ich żniwiarze.
Jaki pacan.
Not even close to G G. <laughs> O, ta opona tutaj, no.
<laughs>
To im strasznie wtedy pchnęło akcję, bo... O Jezus Maria. O, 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 jakie mordy.
Dwóch, trzech, nice.
Nie, strasznie, props. Do, dobry moment, idealny.
I mnie tutaj pewnie zaraz by zabiło.
A my się zebraliśmy jak debile.
Dobra. No a mecz był, powiedzmy, że nie było źle. Ja opuszczam i w ogóle kończę nagranie, także dzięki bro za playing i w ogóle.
Tak, dzięki też, elo, cześć, pa.